Siemanko, moi drodzy parafianie, witam was ja, czyli Jago Vlog w kolejnym odcinku na kanale. Moi drodzy, dzisiaj postanowiłem, że zaczniemy sobie taką serię od zera do stuntera, polegającą na tym, że no będziemy mieli cały ten proces mój uczenia się wheelie, ponieważ bardzo bym się chciał nauczyć, gdyż iż ponieważ marzy mi się supermoto również, no a na supermoto no jak się na kole nie jeździ, no to co to za jazda, prawda? I moi drodzy, stwierdziłem, że idealnym motocyklem do nauki tego będzie cross, no bo jak się przewróci, tego nie będzie szkoda, no bo to jest cross, to do takich rzeczy służy. A po drugie, co mogę jeszcze powiedzieć? Na tej łące będziemy się tego uczyć, przynajmniej dzisiaj. Jeżeli myślicie, co robię, jeżeli będę coś robił źle, a powinien to robić inaczej, piszcie mi w komentarzach, no bo mniej więcej wiem, jak to się powinno robić. Ale ludziska, no wiecie jak jest, no ja nie umiem, więc chętnie posłucham kogoś, kto potrafi, kto wie, kto mi doradzi z komentarzy. Tak więc ludziska, cóż, palę maszynę i co, i będziemy próbować. Zapraszam do oglądania. No i tak, moi drodzy, będziemy próbować sobie z drugiego biegu, ponieważ na nim myślę, że będzie to lepiej wyglądało, bo na jedynce wiecie jak jest. Na jedynce tego tak tylko podnosi, ale no nic więcej. A tutaj za miękko, tam musimy pojechać, gdzie jest twardziej. Tylko powiem szczerze, że strasznie mnie boli noga, jak tak trzymam. Znaczy noga. Piszczel w sumie. Jak tak trzymam sobie nogę przy hamulcu, no ale wiem, że trzeba tak robić. Że tak się tego chcę nauczyć, bo nie chciałbym sobie, wiecie, wyzwolić tylko dlatego, że nie zdążyłem hamulca kliknąć czy coś. Dobra, tu sam wrócimy. No widzicie, to jest takie podrywanie, to co teraz było, to jest to, czego ja się nie chcę uczyć, bo to jest takie, że jedziecie i z gazu go, co nie? No a mi zależy na tym, żeby się nauczyć go podrywać bardziej do pionu, niżeli na prędkości. O widzicie, to jest takie podrywanie z gazu, to czego ja osobiście się nie chcę uczyć, że jedziecie i ja tak nie chcę umieć. Dobra, teraz mamy dwójkę zapiętą. Może z dwójki to będzie jakoś fajnie wychodziło. <laughs> Strasznie mi się podoba skakanie na krosie. To jest takie przyjemne, co nie? To jest fajnie, bo nikomu nie przeszkadzam. Jestem z dala od wszystkich domów, więc tutaj sobie mogę spokojnie jeździć. Ale co, noga przy hamulcu.
Fajna jest pogoda, szczerze. <laughs> Na jedynce to ma od cholery mocy, strasznie dużo. Dobra, i to było za mało gazu. To było tak wciut. No i widzicie, i teraz go pociągnęło wyżej, ale do przodu strasznie. Tutaj sobie będziemy nawracać. Bo to jest fajna, fajna miejscowa do nawracania. No tam jest jakaś droga, nawet nie widziałem. Się pozmieniało na tej wsi. Mam nadzieję, moi drodzy, że coś z tego odcineczka wyjdzie, że coś się tutaj jednak nauczymy, a nie tylko odkręcić manetę i o, niech jedzie. Tego się nie chce uczyć. Bo to nie jest wilko, to jest podrywanie, jak masz moc. Jak nie masz mocy, tak nie zrobisz, masz moc, tak zrobisz. No ja mówię, ja bym się chciał jednak nauczyć tego wheelie robić tak, jak się powinno. No co dalej nie jest to, o co mi chodzi. No to jakiś rowek jest. Hop, hopsniemy z tego. No i widzicie, to jest takie podrywanie z gazu. Ale <laughs> ma fajne, zarąbiste uczucie. Ale myślę, że jakbym tak cały czas próbował, to w końcu będzie coraz wyżej, coraz wyżej. I by się go naumiał. Tak mi się wydaje. Ale no fajnie, bo moc ma, żeby go poderwać. Nie jest tak, że ja go muszę szarpać z całej siły. W ogóle lekko szarpnę i on już jedzie, co nie? Noga przy hamulcu cały czas. To jest świętość. To ciekaw jestem, jak mnie słychać na przykład z tych domów, co tam są dalej. Czy to jest faktycznie są takie wciul głośne, czy po prostu słychać, jak to sobie jakąś motorynką tam w polach pyka i, i nic więcej. No i widzicie, no kurde, ale co tu zrobić, żeby go podrywało wyżej, ale nie tak koniecznie na prędkości. Bo wiecie, o co mi chodzi. Ja chcę mieć wheelie takie, a nie takie. Jak na ścigaczach często tak robią chłopaki, że wiecie, podrywają i nie, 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 i leci. sto osiemdziesiąt koło dwa centymetry od, od ziemi, ale na kole. Ja właśnie tak się nie chcę, żebym się chciał nauczyć, wiecie, podnosić go wyżej, A nie, że gaz i o, i będzie jechał. Kurde bele, no jest zajawa. Trzeba ćwiczyć po prostu, no to nie ma tak, że pięć minut pójdę, zrobię pion, następnym razem wyższy i za trzecim razem już będę miał przecierać tyłem. czternaście motogodzin, eh? Zmienimy olej za niedługo, odcineczek wam zrobię. Mordy jeża. A olej kupiłem, moi drodzy, Motula, a zobaczycie jaki. Będzie odcineczek, myślę, że chcecie odcineczek z, z, z wymianą oleju, co nie? Dobra, jedziemy. Dwuja. Ale tu zalepie. E, tu coś ich za twardo. Tam się fajnie próbuje, o tam. Tam gdzie jedziemy. Ben, ben. No właśnie, a dużo osób widziałem na krosach, żeby tak, że go podrywa na koło i się tak skula. A widzicie, teraz nie odpuściłem gazu i lepiej szedł. A fajnie, bo z tyłu siedzę. No właśnie, to ja nie chcę się tak uczyć, chcę się nauczyć, żeby go stawiać wyżej, a nie tak, że na prędkości. No ja się nauczę, mówię wam. Nie umiem w ogóle, ale się tego naumiem, bo powiedziałem sobie, że to jest challenge, który się chcę w tym roku nauczyć. I będziemy po prostu ćwiczyć. Miejscówę mamy spoko, więc nie pozostaje nam nic innego, jak tylko po prostu jeździć. Jak mu więcej gazu dam, to wiem, że on mnie pociągnie bardziej do góry, ale... A spróbujmy w sumie. Aparat mam w plecaku, ale w pokrowcu, więc jemu tam nic nie powinno się stanąć. Bajoro, bajoro. Mm. Jedziemy sobie poskakać. Oj, nierówne wybicie i <laughs> Majd, majdło mnie. Mm. No widzicie, no podnosi go, ale... No ale to nie jest to, co ja chcę się nauczyć. Tylko tu mam fajnie, bo na przykład w Simsonie musiałem, wiecie, kręcić i strzelać i tak się nie podnosiło. Tu po prostu gaz odkręca, mi go podnosi. Więc no, tyle mam wygodniej na Hondzie. Mordy, ale się człowiek może zmachać przy takiej jeździe. Nie sądziłem, że aż tak, wiecie?
Tutaj jakieś <laughs> sadzonki. A ty by fajny był tor w tych polach. Tu jest gdzie jeździć. Można by się to było wyszaleć, wyszumić. Tylko że no nie wiadomo kogo to jest, no też tak po kogoś. Znaczy kogo to jest. Wiem, że tu nic nie rośnie. Tak więc tyle sobie mogę jeździć, ale... Kurde, powiem szczerze, że ręce trochę bolą. Jak się człowiek tak trzyma blisko, to czuć te ręce. Dobra. Jesteśmy na placu manewrowym. Jedziemy. Za nisko. A to pewnie z boku wygląda tak, że wiecie, się podnosi centymetr. Tak jest zawsze, co nie? Że człowiek nie jest przyzwyczajony do tego uczucia, że na jednym kole jedzie, nie na dwóch. I jest taki zawsze strach w głowie. No i widzicie, no jego tak podnosi, ale przyspiesza strasznie. Mordę jeża. A ja się nie chcę uczyć na prędkość, panie Jacku. Ale ślady ten sobie porobił teraz tak. Ale to jest fajnie, w sumie tak patrzę na tę ziemię i nie jest zryda. Są tylko ślady na trawie, że jechałem, ale nie jest tak, że jakieś doły robię. A. Moi drodzy mordeczki, wypuśćcie mnie! <laughs> Co ja wam zrobiłem, mordunie? Ale jestem zgrzany. A na ulicy jak to się robi? A na ulicy to jest tak, kurde. W sumie no jest wygodniej, bo jest równo, ale... No nie wiem w sumie. Na pewno łatwiej jest osobie robić wheelie takiej, która strasznie szybko jeździ. Bo dla niej, wiecie, prędkość jest łatwa. A ja jestem rider, który bardziej się lubię wozić, niż popierdzielać jak wariat. Wiecie, wiecie o, o co B. Pom, pom, pararam, pom, pom. Kurde, będę, no ręce mnie bolą. Zmachałem się. Ale moi drodzy, co? No widzicie, jak mi to teraz wychodzi. To jest pierwszy odcinek tej serii, a będzie ich na pewno kilka. Nie mówię, że tam w, w trzy odcinki mam się nauczyć jeździć. Po prostu challenge jest taki, żebym się nauczył jeździć.
A, a już ile mi to zajmie, jest nieważne, bo po prostu chcę się nauczyć dobrze jeździć, co nie? To jest mój challenge, moje, moje zadanie. Ale mnie tu bejta. Tak więc, moi drodzy, cóż, w tym odcineczku dzisiejszym ja bym się z wami żegnał. Myślę, że się podobało. <laughs> A jak nie, to piszcie mi, jak to robić, żeby było lepiej. Żeby szybciej ten progres odnieść, bo mam to możliwość, że mam was, co nie? No i ja nie muszę siedzieć na jakichś tam głupich odcinkach i się uczyć. Jeden fajny, drugi gorszy, bo wiecie jak to jest. Na pewno są wśród naszego grona osoby, które potrafią bardzo dobrze jeździć na kole. A ja chętnie takie osoby wysłucham, co by się szybciej nauczyć robić dobre wheelie. Dobra, moi drodzy, żegnam się z wami ja, czyli JAGO Vlog. Dziękuję za ten odcineczek. Mam nadzieję, że spotkamy się już w następnym wszyscy razem, a nawet i więcej. Siemaneczko, yo, ciao, ciao.